Ja. Nie, nie. Ale jesteś?
No dobra, no to dawaj. Ale jak oskamujesz?
Dobra.
Dobra.
Przechodzimy.
Przechodzimy.
O, przechodzimy.
Cofnąłeś się.
TikToka, nie? Który właśnie wchodzi na naszego
Dobra, dawaj. 3, 2, 1.
Dowiemy się nie po prostu nie mam ochoty.
O, ty chamie, dobra.
Czy u mnie w domu panuje stera patologii? Mama mnie bije po głowie, czasami pogrzebacz do pieca do
O, dawaj.
To daj najpierw moją broń.
A jak jedynkę dostaję od cała szacunku kupuje, albo mi papierosa Nexus odpala, a raz skoczyłem ze 60-metrowego budynku i przeżyłem bez obrażeń.
No spoko.
Może od mojego operatora tego nie łowienie ryb. Mógłby mi ktoś udzielić konkretnej informacji o połowie szczupaka, połowa szczupaka, 50 całego szczupaka.
Co? Okej.
Telefon z tyłu. I tak, kochani, mam 15 lat i bawiłam się łóżeczką na komórkowej. Może małej wibracja, wpadłem na pomysł, bo że tak. Czemu? Łysy z TikTok! Idźcie do specjalisty. Poszukajcie pomocy. Żadne dziecko tak nie napisało w internecie, okej? Mimo że dzieci są głupie. Nie są aż tak głupie. Znacie może jakieś świetne miejsce niedaleko Warszawy na piknik z dziećmi?
Co chcesz?
Jeśli tak, to podajcie gdzie.
Nienawidzę Oskarbiniego. Dobra, on ma bana, trudno.
Jak szybko podałeś. Do dziewczyn! Bo to nie wiem, czy mogę czytać, ale przeczytam tak o. Boisz się, jak wasz partner seksualny ma bujne owłosienie wokół
A co, walicie?
Ta.
narządów płciowych, czy raczej na odwrót? Druga opcja to narządy płciowe wokół bujnego owłosienia. Coś tam tak super otoczyłeś, nice, nice.
Ma bana, trudno.
Ja to robię.
Jak się nie umiesz tradować, to
Nie umiem piosenka.
No typie!
twoja wina.
On mnie on mnie zeskamował zamiast wyrzucić 130, wyrzucił 106.
Wiem zawsze.
Ale też to jest jego broń Obsidian Bartek, które też, bo patrz, już ktoś ci daje 130, dostałeś ode mnie legaskę i ją straciłeś.
Myślałam, że Alan coś się stało. Napisałem do niego jeszcze raz i nagle zobaczyłam, jak wysłał do mnie emotkę z mrugnięciem napisem nie martw się. Ja zaczęłam płakać, ale po 25-30 minutach napisał mi jego brat. Powiedział, że Alan jest w szpitalu i był chory na raka. Ja o tym nic nie wiedziałam, nie powiedział mi nic, żebym się nie martwiła.
A ta legaska nie była tania.
Zaczęłam płakać, ale musiałam przetrwać tą noc, zasnęłam. Po nocy napisałem do brata Alana, Kamila, i powiedziałam się, że Alan.
A rozumiesz jedno, że to nie moja wina, że on mnie oskamował?
Teraz już trochę się pozbierałam, ale nadal o tym myślę.
No to też się, no to mówiłeś, mogłeś mu powiedzieć, bo to, a w sumie dzisiaj 406 dostałem to zapomniałem.
Zostawiam znicz dla Alana. Przepraszam, że się śmiałem, nie? Alan się dowiedział, że ma raka i umarł godzinę później. Przepraszam, ja się nie śmieję. Zostawiam znicz dla Alana. Znacie jakieś fajne pojazdy, które są bez przekleństw, ale potrafią zaskoczyć? Traktor.
Co dostajesz?
Się pogubiłem w życiu. Ale noszę Crossa, fajne.
406 za darmo dziś.
Mój chłopak? Nie.
No, nie zgadnę od Huntera.
Też. Ostatnio kłóciliśmy i doszło do poczynów.
Nie. Od Trevora, bo mi wisi.
Uderzył mnie w twarz, aż wpadam na ścianę, a następnego dnia przyszedł z kwiatami i przeprosił.
Dwie za tamtych, dwie za dziwnych.
Czy mam z nim zerwać?
Oskarbini, masz bana, trudno.
Odpuść.
Czubek, masz za swoje.
Towarzystwo Płaskiej Ziemi, o, zaczynamy.
Ja chciałeś mnie oskamować.
Szczepienia są istotne i ludzie powinni się szczepić.
Ja wiem, że chciałeś mnie oskamować.
Proszę naszych istotnych dla
I